Do sieci trafił pierwszy zwiastun Frostpunk dwa, który jasno sugeruje, że sequel pójdzie utartą ścieżką swojego poprzednika. Fabularnie gra dziać się będzie trzydzieści lat po pierwszej części, gdzie Ziemia nadal zmrożona jest po apokaliptycznej burzy. Odłóżmy jednak na bok węgiel, a skupmy się na nowym źródle energii – przemyśle naftowym. Znów jednak spodziewać możemy się ciągłej walki o przetrwanie i trudnych wyborów moralnych. Niestety to na razie tyle informacji z tego nowego tytułu. Nie znamy ani daty premiery, ani pełnej listy platform. Wiemy tylko, że gra na pewno pojawi się na P C, gdzie możecie dodać ją już do swojej listy życzeń na platformie Steam, do czego ja was gorąco zachęcam. Mając na nadgarstku smartwatch z Wear O S, pewnym nieporozumieniem był jak dotąd brak możliwości pobrania ulubionych playlist z utworami na urządzenia z poziomu aplikacji Spotify. Twórcy serwisu nareszcie to umożliwią i to już w nadchodzących tygodniach. Przy okazji premiery nowych smartwatchy Samsunga Galaxy Watch cztery oraz Galaxy Watch cztery Classic, Spotify przypomniało się, że wciąż nie pozwala swojej aplikacji na system Wear O S na pobranie wybranych utworów do pracy w trybie offline. Użytkownicy Apple Watch mogą to już robić od długich miesięcy, więc kolejne opóźnienia względem iOS-a były dla użytkowników smartwatchy innych producentów dość niezrozumiałe. Na szczęście dotarliśmy do momentu, w którym Spotify oficjalnie zapowiedziało wdrożenie tej przydatnej funkcji. Sam z niecierpliwością czekam, by ją przetestować na nowym zegarku Samsunga. WhatsApp oficjalnie zapowiedział, że już niebawem wprowadzi możliwość przenoszenia historii rozmów pomiędzy Androidem a iOS-em. Użytkownik będzie mógł wykonać transfer wysłanych i odebranych wiadomości, a także udostępnionych zdjęć czy notatek głosowych. Co ciekawe, twórcy komunikatora wykorzystali wydarzenie Galaxy Unpacked do ogłoszenia wyczekiwanej funkcji. Możliwe, że w ten sposób Samsung chce dać wyraźny sygnał właścicielom iPhone'ów, że przesiadka będzie jeszcze łatwiejsza. WhatsApp rozpocznie wdrażanie funkcji w najbliższych tygodniach. Pęknięty lub zarysowany ekran to jedno z najczęstszych powodów wizyt w serwisie specjalizującym się w naprawie urządzeń mobilnych. Pomimo upływu lat problem ani trochę nie stracił na aktualności i coraz większa liczba producentów decyduje się na zastosowanie dodatkowych środków ochronnych, szczególnie w przypadku niestandardowych konstrukcji. Nie wszystkie niedoskonałości lub inne mankamenty są jednak widoczne na pierwszy rzut oka, a większość z nich w przypadku zignorowania nierzadko grozi kosztownymi konsekwencjami. Opatentowane przez Apple rozwiązanie postara się w porę ostrzec użytkownika przed równie groźnie brzmiącymi scenariuszami. Patent firmy z Cupertino wpłynął do amerykańskiego Urzędu Patentów i Znaków Towarowych. Dokumentacja patentowa wielokrotnie wspomina o wyświetlaczu urządzenia elektronicznego z obwodem monitorującym, wykorzystującym rezystor wykrywania pęknięć. Brzmi skomplikowanie, ale intrygująco zarazem. Honor powoli odbudowywuje swoją pozycję w Chinach, ale łakomie spogląda także na globalny rynek, na którym jeszcze nie tak dawno był liczącym się graczem. W podbiciu go pomoże firmie zaprezentowana dziś seria Honor Magic trzy, w skład której wchodzą aż trzy modele. Są szanse, że nowe smartfony pojawią się również w Polsce. A wiemy to od samego producenta, który podczas konferencji wprowadzającej produkty na rynek oznaczył Polskę jako jeden z krajów, w którym będą dostępne. To dobre wieści, zwłaszcza że Honor jako była marka córka Huawei'a czerpie garściami z technologii Huawei'owych, tyle że dodatkowo ma też wsparcie G M S.
Z parametrami wszystkich trzech modeli wchodzących w skład serii Honor Magic trzy możecie się oczywiście zapoznać we wpisie na tabletowo. Ja wspomnę jedynie, że cała trójka ma obustronnie zakrzywiony wyświetlacz O L E D i procesory Snapdragon osiem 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 lub osiem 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 plus, w zależności od modelu. No i trzeba przyznać, że wyglądają naprawdę dobrze. Hades. Ucieczka Zagreusa trafia do Xbox Game Pass. Gra autorstwa Supergiant Games jest roguelike'owym slasherem, który prezentuje się w rzucie izometrycznym. Już od pierwszych wymachów ostrzem Zagreusa można poczuć, jak szybka i dynamiczna może być walka w Hadesie. Zresztą, co ja wam tu będę opowiadał? Sprawdźcie sami. Nasz redakcyjny kolega Konrad jest w tym tytule wręcz zakochany, raczej nie bez powodu. Linki do tekstów na poruszone dziś w szorcie tematy znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do regularnego śledzenia nas na portalu tabletowo kropka p l, TikToku i Instagramie, gdzie tylko indziej chcecie. Do następnego.